No cześć, witam moi kochani i <laughs> jak widzicie, jestem na bardzo starym koniu, w bardzo starym outficie, w którym tak dokładnie jeździłam w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy jeszcze grałam w S S O. Wtedy już grałam w S S O. I po prostu yy, ogólnie koniarka Narka, którą subskrybuję i ją uwielbiam, to mimo że to jest nowy kanał, yy, nagrała odcinek Kupujemy starego konia. X-Mason robi ostatnio edity y, ze starym Star Stable. Kremówka nagrała film, y, coś tam powracamy do starego S S O. Więc ja poszłam w ten strop i dzisiaj i będzie to początek nowej serii, w której będziemy wspominać starsze S S O. Ogólnie to mam cztery konie ze starszego S S O, więc bardzo dobrze. I jesteśmy w Jarlaheim, nie wiem jak to się czyta w sumie. O, w Jarlaheim, w którym momentami są napra- jest naprawdę bardzo stara ta grafika. Mm, na przykład tutaj, jak widzicie, tutaj o. Yy, I uwaga, nie będziemy mogli tutaj skakać, ponieważ nie wiem czy wiecie, ale w starym Star Stable nie wolno było skakać w miejscach zabudowanych, a, czy, a Jarlaheim zaliczało się do jednego z nich. Mm, tutaj jest bardzo stara grafika, więc raczej stąd nie będziemy wyjeżdżać. Te samochody, ogólnie to w tej starej serii będę też opowiadać, co było kiedyś w Star Stable dla nowych graczy, którzy są ciekawi. Na przykład kiedyś było w Star Stable Prima Aprilis, które chyba powróci, ale nie jestem pewna. I na przykład y, tutaj stoimy przy samochodzie, y, nie bez powodu, ponieważ w jednym, jednej z aktualizacji Prima Aprisowej właśnie S S O nam zrobiło pranka, że zamiast konia mieliśmy samochody i naprawdę bardzo miło to wspominam. Yy, bardzo miło też wspominam to, że jak, jak na ekranie logowania do gry był kotek, który nam podpowiadał, <laughs> jakie mamy, jakby, który nam co, coś podpowiadał. Różne rzeczy, bardzo różne, ale to był taki kocioł. Kiedyś też, teraz sobie pójdziemy do fryzjera w Jarlaheim, nie było toaletki. I gdy kupowało się nową fryzurę, ja na przykład kupię sobie, nie wiem czy mam wystarczająco ogólnie szlingów, ale mam tu w mojej toaletce i zobaczcie, nie było czegoś takiego jak pokaż posiadane.
Tylko, tylko gdy kupimy jakąś, jakiś makijaż lub fryzurę, ona, ta, ta poprzednia została na zawsze usuwana i trzeba było ją z powrotem kupić. E, na szczęście Star Stable to zmieniło, nie pamiętam w jakim roku, ale ogólnie tamto było naprawdę bardzo fajne. Ja pamiętam, że ja w którymś tam roku, kiedy miałam jeszcze inne konto, a te rzeczy kupiłam w Globalu, bo są chyba gdzieś. No, jakoś tak chyba w dwa tysiące dwudziestym kupowałam jakieś stare rzeczy, bo mi koleżanka kazała. Yy, ona była fanatyczką starego S S O i one wtedy jeszcze były dostępne w Globalu. Nie wiem, czy teraz są, chyba to w głowie nadal jest, ale nie będę szukać, bo jeżeli je kupiłam w Globalu, to jakby już go nie ma. Mm, I ja w, w, na starym moim koncie w takie włosy właśnie miałam. Tylko że one były zupełnie inne, miały taki sam kolor, bardzo podobny tak właściwie, ale jednak mm, y, były takiego samego koloru. Niestety przez nowe postacie aż tak tego starego S S O nie czuć. No bo wiecie, to jest nowa postać, ale możemy też zrobić sobie i będziemy jeździć dzikim koniem. I w ogóle co do magików, też tutaj o, o magikach wspomnę trochę. Nie chcę wszystkich newsów o starym S S O w pierwszym odcinku mówić, ale też jednak dużo powiem w pierwszym. Mm, jednak w, w starym Star Stable magiki nie można było, nie było przycisku na magikach, tutaj jest takiej, z takim magicznym konikiem i żeby one się zmieniały w normalne lub magicznego. Kiedyś to w takim miejscu jak Jarlaheim, Jarlaheim, przepraszam, yy, było, jest dużo osób, to yy, one się, yy, one były normalnym koniem i nie można było ich zmieniać. A kiedy, sorry, samochód jechał. A kiedy sobie wyjechałeś w jakieś miejsce, w którym mało osób uczęszcza, czyli powiedzmy, nie wiem, no gdzieś, gdzie mało osób uczęszcza, na przykład, nie wiem, w kawiarni jest dużo osób. Hmm. No dobra, powiedzmy, że wyjechałam gdzieś, gdzie jest bardzo, bardzo, bardzo mało osób, czyli głuche lasy, powiedzmy. No to tam się wtedy ten konik magicznie zamieniał w magicznego, a gdy znowu wróciliśmy na przykład do Jarlaheim, zmieniał się w normalnego. I to naprawdę dodaje bardzo dużo realistyczności do gry. Niestety po chyba No ta opcja była chyba od początku w grze, yy, ale potem w którymś tam roku ją usunęli i ja się bardzo z tego powodu nie cieszę, bo jakby to, to było trochę realistyczności gry. I tak, wiem, że plac Aiden ma starą grafikę, ale ja nie chcę tam jechać, ponieważ tam nie będzie mojego staruszka. I uwaga, nieśmiertelny, żeby każdy zapamiętał. Chociaż zastanawiam się, czy nie na seniora go ustawić. Jak myślicie? Wpiszcie w komentarzach senior czy nieśmiertelny. Ale ja na razie ustawiłam na nieśmiertelnego, ponieważ na razie go nie usunęli, ale podobno S S O chce usunąć, żeby zwolnić miejsce na nowe konie. Ja nie rozumiem. Kiedyś S S O to też się zajmowało głównie od, odmianą starych koni, czyli z takich starszych generacji na nowych, a teraz to po prostu starsze generacje usuwają i robią jakieś nowe rasy, więc to jest trochę słabe. I kupiłam takiego konia islandzkiego, yy, ale bardzo, bardzo, bardzo bym chciała kiedyś, żeby chociaż na półtorej godziny, no dobra, pół godziny, przepraszam, yy, dodali fiordy, to ja bym szybko poleciała do Doliny Ukrytych Dinozaurów, nie wiem. No jakby tak za jakiś rok, powiedzmy, i to wtedy będzie już miała odblokowaną. To i będę, i będę, i będę miała na przykład wbitą reputację. To ja kupuję fiordo, bo ogólnie mam jeszcze dużo starcoinsów. Eee, ale niestety też nie mam tych starych ikonek. Teraz wam też troszeczkę powiem, co się zmieniło. Interfejs. Postacie. Mm, generacje. Usunęli dużo koni. Nie ma Prima Aprilis. Mm, o innych świętach wam opowiem w następnym odcinku. Odmienili grafikę. Ma, robią mniej fabuły. I w sumie to chyba tyle z tego odcinka, więc lecimy sobie w jakieś miejsce z mega starą grafiką. O, idealnie. I ja was chyba pragnę pożegnać, bo nie wiem, co ja wam tam mam jeszcze gadać o starym S S O, ale mówię wam, to będzie seria. Następny odcinek będzie prawdopodobnie za dwa tygodnie w sobotę, więc wyczekujcie i żegnam się z wami. Bajo! Sorka. Żegnam się z wami. Bajo!